Hello, cześć i czołem, z tej strony zupełnie absolutny, ja zapraszam na siedemnasty odcinek z grą Car Mechanic Simulator dwa piętnaście. Właściwie ten odcinek powinien się nazywać Krótka Piłka, bo jak widzicie, nic się tu nie zmieniło od ostatniego czasu, czyli mamy samochód mój Mioveni U R S, który mogę sprzedać nawet za niezłą kasę, ale chciałem wam pokazać, co się zmieniło od naszego ostatniego spotkania. W sumie niewiele minęło czasu. Doszła łatka i doszła łatka, co ciekawe, do D L C, do tego płatnego D L C, a więc to, co mówiłem o opłacalności tego D L C, może się zmienić, moja opinia na ten temat, ponieważ widzę, że ten D L C też nie zostało jakby pozostawione samemu sobie i coś tam jest zawsze modyfikowane, dodawane. Jest to łatka jeden kropka zero kropka cztery kropka jeden i jak wejdziemy do naszego sklepu internetowego i wejdziemy w sklep tuningowy, to po lewej stronie pojawia się, pojawia się kategoria, kategorie i doszły tutaj, aha, bo teraz mam na wszystko ustawione, czyli mamy karoserię, mamy światła przednie, tylne, zderzaki, maski i e, druga kategoria felgi. Tego wcześniej nie było. Możemy kupić felgi, co też uczynię. Zastanawiam się jakie. Weźmiemy klasyczne czarne, myślę, że do tego jasnego koloru będzie pasować, bo no jak widzicie, ja się wcześniej felgami nie bawiłem i tu troszeczkę wygląda taka, wyszła z tego taka bieda. Podnośnik jest niegotowy. A dlaczego? Aha, dobra. Wprawne oko, tylko nie wiem, czy na YouTubie to będzie widać, bo na, przy mojej rozgrywce to widać, ale być może na YouTubie też widać, że doszły takie odbicia, doszły. One były zawsze, tylko ja po prostu wcześniej e, nie ustawiłem tego w opcjach. Czyli to jest taka grafika trochę pod, podrasowana, ale Skybox, jeżeli dobrze to wymawiam, nadal jest zły. W ogóle brakuje tutaj możliwości właśnie zmiany tego otoczenia na takie, jak lubimy. No ale ojej, coś się z myszką dzieje. Raz, dwa, trzy. Jakieś opóźnienie, okej. No dobra, to zakładamy. Mam nadzieję, że się uda. Część opcjonalna.
No, troszeczkę ładniej to wygląda. Pewnie inne by wyglądały jeszcze lepiej, te dwukolorowe. Wybrałem czarne, no trudno, już nie będziemy... Ajej, wróć. Nie będę już zmieniać, bo jak widzieliście, cena takiej felgi to jest dziewięćset dolarów, czyli nie mało. Wróć. Tak, chcę, chcę za szybko wszystko robić. Czyli D L C się rozwija, gra się rozwija, to dobrze. Nie ma rutyny. Chociaż może jest trochę, trochę. Wiadomo, nie jest to jakaś rozgrywka dynamiczna. Środek. I zobaczmy, jak wygląda nasz samochodzik. No, wydaje mi się, że wygląda trochę lepiej niż, niż w tych klasycznych. Ok, czyli odsyłam go do domu, czyli na parking. Ok, jeszcze tutaj skrzynia biegów, karoseria. Karoseria, tak? Felgę wyrzucę. Znaczy sprzedam. Nawet nie wiem, po ile poszły. I to właściwie wszystko, co chciałem pokazać. Ale zrobię sobie jakąś małą robótkę. A co mi tam? Mayen M sześć. Kombik. Wiadomo, że trzeba będzie naprawić co nieco. Okej. Dobrze, że zrezygnowano właśnie z tego menu bocznego. Nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie mówiłem, bo przynajmniej ta myszka tak nie ucieka. Gdzie kursor po prostu po wybraniu części leciał. A to też trzeba naprawić.
No nie udało się, nie udało się, no. Cóż. Cóż to, yy, tak. Karoserię. Mayen M sześć, przedni lewy na pewno. Yy, I klapa. Bagażnik znaczy się. Bardzo ładnie. No mam tu śmietnik, mam. Muszę coś z tym w końcu zrobić. Chyba to po prostu wszystko sprzedam. Zobaczmy, czy... Mm, maska, prawy reflektor przedni. Po masce tego nie widać. A po reflektorze widać trochę. Chyba się udało. Dobra. Trzeba szybko zdiagnozować, co tu się dzieje. Głośny wydech. No może zacznijmy od tego wydechu, bo to będzie najprościej. Jeszcze tylko sprawdzę, czy przy wydechu... Nie, na szczęście nie trzeba. Mhm. No i dobra, raz, dwa, trzy i... O, jeszcze ten. Cztery. Yy, tak. Jeszcze raz. Yy, wydech. Rura wydechowa, tłumik środkowy, tłumik końcowy R cztery, katalizator. Rura wy-, yy, tłumik końcowy, tłumik środkowy, rura wydechowa, yy, katalizator mamy.
Czyli jednak korzystam z tego filtrowania, widać, czasami się przydaje właśnie przy takiej naprawie konkretnej, doraźnej. Ok. Mm, brakuje mocy. Jeszcze dla pewności sprawdzę, jak wygląda. Nie wiem, zawsze tą pompę lubię sprawdzić, bo nigdy nie wiadomo, gdzie licho siedzi. Ok. Wymieniamy filtr paliwa. Czy tu było o wymianie coś filtrów? Zmień... Ojej, filtr paliwa. Ok. Jeszcze trzy części. Na pewno jedna cewka. Druga cewka, czyli dwie cewki środkowe. Ja, tak blisko. Dwie cewki środkowe. Tak się zastanawiam. Zastanawiam się. Wszystko wygląda dobrze. Więc jestem zmuszony do chyba do rozebrania tego wszystkiego. Chyba że coś gdzieś pominąłem. Mhm. Bo nie chciałbym robić czegoś na próżno. A filtr jak wygląda? Nie za dobrze chyba. No to sprawdzimy ten filtr jeszcze. Czyżby to było winny? Tak, oczywiście. Mamy winnego. Silnik. Dwie cewki. Filtr oleju, filtr paliwa, filtr powietrza. Wszystko? Chyba tak. Dobra.
Widzę, że chyba zmieniły się wygląd świec. Albo mi się coś przywidziało. Może lepiej widzę po prostu. Albo po prostu te ustawienia graficzne, które zmieniłem, trochę faktycznie wy-, wygładziły wygląd. I to wszystko trochę lepiej wygląda. Dobra. Mamy. Filtr paliwa zapomniałem. No, wiedziałem. Pięknie. I teraz podjedziemy sobie pod górę. Wymieniamy olej. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Chyba się udało. Bardzo ładnie, kary nie ma. Okej, punkt trzeci zrobiony, właściwie nie zrobiony, tak. Bo jeszcze miał być filtr oleju, którym zapomniałem, a który, który kupiłem nawet. Dobra. Lakiernia. No i bardzo ładny kolorek. Wracamy. Pięknie wszystko odwalone. osiem, sześć osiemset do kasy. Wydana gotówka trzy siedemset, czyli zrobiliśmy jakieś trzy tysiące sto. Niecałe nawet. trzy pięćdziesiąt jakoś tak. Dobra, no to właściwie taki krótki odcinek, krótka piłka dla wszystkich, żeby pokazać, jak wyglądało, jak wyglądają felgi, a przy okazji naprawiliśmy jedno auto. O, niestety kasy mało, nawet żeby skoczyć na aukcję, więc myślę, że no, czeka mnie dużo, dużo napraw. Żegnam się z wami, do następnego odcinka, cześć!